Jeńcy wojenni powrócili do Ukrainy w ramach wymiany z Rosją. Porozumienie osiągnięto po intensywnych rozmowach między rosyjskimi i ukraińskimi delegacjami negocjacyjnymi w Stambule. Wielu uwolnionych ukraińskich żołnierzy spędziło ponad 3 lata w rosyjskiej niewoli. Znaczna ich część została uwięziona podczas oblężenia Mariupola w 2022 roku. Wśród uwolnionych znaleźli się żołnierze ranni lub cierpiący na problemy zdrowotne oraz wojskowi poniżej 25 roku życia. Ministerstwo Obrony Rosji potwierdziło również, że ich jeńcy także zostali bezpiecznie przekazani. Rosyjskich żołnierzy przewieziono najpierw na Białoruś, a następnie przetransportowano samolotem na lotnisko pod Moskwą. Nie podano informacji, ilu jeńców objęła ta runda wymiany. Walki między Rosją a Ukrainą nadal trwają, jednak pomimo działań wojennych obie strony kontynuują wymianę jeńców.